Cześć. A dzisiaj chciałem Wam zaprezentować takie oto trzy wkładki bębenkowe, które dostałem od widza Grzegorza. Dziękuję bardzo po raz kolejny. Są to kolejno. Są to wkładki o oznaczeniu WB4, GD6Z i GB5Z. Ale zanim zajrzymy sobie i obejrzymy je, to chciałem Wam pokazać coś jeszcze. Również od Grzegorza dostałem bardzo, bardzo fajną, ręcznie robioną kartkę z życzeniami świątecznymi. Naprawdę, naprawdę wyjmując dzisiaj ze skrzynki na listy takie cudeńko, w sensie no, było w kopercie, tak? Znaczy, co to jest? Takie lekkie, takie grubsze tutaj. I zajrzałem jeden tam z dzieciakiem na tenis. A to, kurde, no aż mi trochę szczęka opadła, nie? Bo tak na początku tak spojrzałem, mówię, kartka? Patrzę od kogo. O, już poznałem od kogo. A później zacząłem się przyglądać, że to jest właśnie ręcznie robione. To w ogóle mnie wywaliło z butów. Ja w życiu nie potrafił czegoś takiego zrobić. Nawet wyciąć pewnie równo bym nie potrafił tej wkładki nożyczkami. Wkładki, <laughs> Boże, wkładki tej kartki nożyczkami, a co dopiero ulepić takie cudo. Także dziękuję bardzo. Pytanie Grzegorza, czy to on własnoręcznie tworzył takie malowidło? Malowidło. No, taki obrazek, tak? Z papieru, czy też jakaś jest inna historia tej kartki. Także no mi szczęka opadła. Dziękuję bardzo. Również wszystkim widzom wszystkiego najlepszego. A tymczasem zajrzyjmy do wkładek. Ja postaram się oczywiście jeszcze jakieś życzenia złożyć między trochę bliżej świąt, ale ostatnio sami wiecie, widzicie, że z czasem u mnie kiepsko. Co my tu mamy? Oznaczenia normy. To jest taka tabelka. Można sobie znaleźć w internecie bardzo łatwo jej opis, jak wpiszemy tą frazę PNN 1303 2007. Tam jest opis 9 pól, jest 9 pozycji w tej tabeli. I tutaj tak sam nie do końca, dzisiaj przed chwilą patrzyłem, dlaczego tu jest 8. I wydaje mi się, że tu w tym przypadku jedna z pozycji jest wyłączona, ponieważ nie była brana pod uwagę. Nie jestem pewien tego, więc dajcie znać, czy to jest może starsza norma albo coś innego. Ponieważ tutaj znajduję, już się posiłkuję telefonem komórkowym, w którym to właśnie to wpisałem i mamy kategorię użytkowania, chodzi o łatwość, trwałość wkładki, ilość cykli otwierania. Troszkę jest opisane, tak to tutaj to nie to jest jakaś tajemna wiedza. Później mamy ciężar drzwi, później jest odporność ogniowa, bezpieczeństwo, czy to jest jakoś opisane tutaj? Odporność, bezpieczeństwo, zero brak wymagań. <clears throat> Dobra, pewnie w tabelce spokojnie można znaleźć więcej danych, ale w tabelce, w internecie. Ale chodzi o to, że to jest 16000B, czyli tak jak tutaj mamy 16000B, czy by się zgadzało. Później za zabezpieczenie kodu jest 6, a później odporność na atak jest 2, a później mamy C, odporność na włamanie. I jak sobie zajrzę tutaj odporność na atak, po tej odporności, a to B to jest odporność na korozję i temperaturę. To jest szósta pozycja, tak, szósta, szósta. I po niej powinno być zabezpieczenie kodu 1.6, no i mam szóstkę, więc może być. A później powinna być cyfra od 0 do 2. I tutaj tego nie widzę. Nie może to być ani tutaj, ani szóstka nie pasuje, ani D nie pasuje, więc obstawiam, że odporność na atak, czyli na siłowe otwarcie jest tutaj pominięte. Sprawdzę to jeszcze, bo naprawdę ja ostatnio jestem tak zabiegany, że chciałem to sobie zweryfikować, ale nie mam kiedy. A teraz nagrywam, bo zaraz się tam inne rzeczy będę musiał robić. Co jeszcze rzuciłem, tylko sprawdziłem, żeby się upewnić, to znalazłem pudełko od wkładki Hektora Loba i też jest 8 pozycji w tej tabeli. Trochę inaczej ułożone, nie analizowałem, czego tu prawdopodobnie nie ma. Czwórka jest wyróżniona, dobra, nieważne. A propos Loba, to Hektora, to naprawdę przemyślana konstrukcja, o niej będzie oddzielny materiał. Próbowałem ją spikować ostatnio swoimi wytrychami, które mam takie wąskie, no i nie za bardzo mi się to udało. Cały czas gdzieś tam ten zamek, konstrukcja w kształtu wejścia na klucz nie chce za bardzo współpracować, ale to jeszcze spróbujemy zrobić i będziemy, no będę o tym oddzielny materiał tworzył, jak mówiłem. Dobra. To cóż, <clears throat> pogadaliśmy o tych tabelkach. To wszystko naprawdę wpisać można sobie w internet i znaleźć i warto szukać wkładek, które posiadają już jakieś, spełniają normy. Jakieś, a nie żadne. Plomba zabezpieczająca jest na wszystkich tych pudełkach. Ja nie otwierałem żadnego z nich.
Dzisiaj nie będziemy pikować, dzisiaj sobie do nich zajrzymy. Nie spróbuję spikować ich teraz po otwarciu, tak jak czasami robiłem, bo sam wiem, że mam jeszcze parę minut tylko czasu nagrywania i muszę się bardzo pośpieszyć. Tworzymy, zrywamy plomby. Tu już nie zamierzam tutaj się tutaj tak ceregielić. Zaczynamy od pudełka, które wydaje mi się najprostsze, w sensie najprostsze. Zamek najmniej zabezpieczony, jeśli chodzi o pikowania i włamania. Dobra. Nie ma karty. O, zobaczmy. B30. Dobra, nie rozkminiam już dalej tych kodów. Wkładka wygląda tak. Kształt wejścia na klucz może odrobinę przypomina, no, jest dosyć oryginalny. Odrobinę może mi przypomina Gerdę Pro System, ale tylko odrobinę. Tylko tego falka jest w tym miejscu. Klucz. Może wezmę coś, poczekajcie. Czy tu się światło świeci? Może będzie lepiej. Sorry. Lepiej czy gorzej? Chyba lepiej. Klucz, policzmy. Sześciopinowy. Sześciopinowy klucz z... To jest ciekawe, że tak robię. Często tak robią, że pierwszy pin jest... Dosyć często spotyka się, że jest głęboki, czyli do końca prawie wciśnięty. Ten pierwszy pin bardzo łatwo wcisnąć głęboko. Tutaj już dalej zostaje bardzo wysoki pin, to jest fajne. Po nim są dwa bardziej wciśnięte, znowu wysoki i znowu wciśnięty. Ale gdyby to odwrócić, gdyby ten pierwszy musiał być wysoki, natomiast ten drugi byłby do końca wciśnięty musiałby być, wtedy byłoby trudno wcisnąć ten pin drugi bez przeciśnięcia tego pinu pierwszego, gdyby to odwrócić. No dobra, mamy tą pierwszą wkładkę firmy Delta. To nie wygląda jakoś wielce trudne do spikowania. Bardziej kształt wkładki, to że te piny są osłonięte, może przysporzyć troszkę problemów z doborem wytrychu. Ale jak mówiłem, przyjdzie czas na pikowanie. Otwórzmy sobie wkładkę może czerwoną. Wydaje mi się, że czerwona jest chyba druga pod kątem zabezpieczeń. Spróbujemy z tej tabelki. No różni się tym, że tutaj jest szóstka, a tu jest piątka, więc ta szóstka po B, a tu jest piątka po B. Jeszcze raz sprawdzam. No, nie pamiętam, to autentycznie nie pamiętam tych oznaczeń. A to jest 6 klas zabezpieczenia zgodnie. Zabezpieczenie kodu. Cokolwiek to znaczy. I tu jest wyższe, tu jest niższe. Dobra. Nie paplam. Otwieramy piątkę. Tak to, tak celowo. Trochę tak te pudełka lekko niższe, żeby później nikt mi nie zarzucił, że ja udaję, że ja później to unboxingi robię i próbuję otwierać. Dobra. Co my tu mamy? Mamy tutaj klucz i wkładkę. Nie mamy karty kodowej. No nie, nie mamy karty kodowej. Klucz jest taki. Wejście na klucz jest identyczne. Te zamki w ogóle wydają się bardzo, bardzo podobne. Czekajcie, no tylko różnią się chyba tym, że tu jest zabierak, taki słoneczko, a tutaj jest zabierak zwyczajny. W sensie, no, po prostu zabierak, a nie taki tam, taka zębatka. Ale poza tym klucze z obu tych zamków wyglądają identycznie. I nawet ten tańszy, ten mniej zabezpieczony <laughs> ma lepsze dużo wycięcie niż ten. Ten ma prawie wszystkie piny równe. Dobra. A sprawdźmy, czy pasują do ten zamek do tego. Czy tam są jakieś może... No, chyba są jakieś subtelne różnice, które to... A nie, no uniemożliwiają. Ten jest chyba trochę węższy. Ten z tego zamka, ten z tego pudełka ma odrobinę węższy klucz. Tak jest. I to jest jedyny powód, dla którego ten grubszy po prostu nie chce wejść. Chyba że coś źle... No tak, nie chce. Kształt ten sam, tylko tutaj jest ten prawy jest po prostu grubszy. Ze słoneczkiem. Dobra. Jak dziś miałem fakturę, czekajcie, może namierzę. To wam powiem. O, mam tak. Schowam tutaj wszystkie informacje. To będziemy mieli wyznacznik, ile to kosztowało, tak? Ja tutaj nie wiem, czy za to, ale gdzieś tam się składałem z Grzegorzem na jakąś jedną z paczek. Nie wiem, czy na to, od razu mówię, że by nie było, ale WB tu mamy całą tą tutaj specyfikę. Mam nadzieję, że nie podaję za dużo.
Czyli tak, WB4 to jest ten zamek najtańszy. Ale on się różni niewiele od tego WB5Z. Czyli mamy WB4 i WB5Z mają prawie taki sam klucz. Ten jest trochę grubszy, trochę ładniejszy, ten WB5Z od tego W, dobrze mówię? Od tego WB4. Ta surówka jakby jest odrobinę grubsza. No trochę to widać, mam nadzieję. I po prostu nie wchodzi. Ale poza tym się niczym, jeśli chodzi o kształt, poza wymiarami nie różni. Dobra, zajrzyjmy sobie do tego najdroższego za 99 zł. O tego, to jest ten Delta GD6Z. Tutaj mamy ją. Zobaczmy GD6Z. Otwieramy. Jakie różnice widzimy? Plastikowe. O, tutaj już jest różnica znacząca w tym zamku. Tutaj mamy dwa rzędy pinów. Nadal nie ma karty do robienia klucza. To trochę dziwne. Jest ta wkładka najdroższa, czyli ta WD6Z. Ma zabezpieczenie antywyłamaniowe tej wkładki. Tu widzimy sztabę, która jest pewnie z twardszego materiału. Najprawdopodobniej mam nadzieję, że to nie jest taki sam metal. Coś pewnie twardszego i tu widzimy, że to jest przynitowane. I wchodzi nam w obie części tej wkładki. Więc różnica, tak na pierwszy rzut oka, to z tej strony od razu widać, że ta wkładka ma tutaj coś pokombinowane, żeby tak łatwo nie złamać. Te tego nie mają. Na plus dla nich jest to, że mają coś, co utrudni przewiercenie odrobinę, ale niewiele, a coś nie, niewiele, nie chcę gdybać. Spróbujemy kiedyś sobie porozwiercać takie wkładki. Pamiętam, że gdzieś próbowałem kiedyś chyba GRD Pro System, to skutecznie powoduje to, że wiertło zjeżdża nam na boki. W miękkim materiale trafia na taki słupek stalowy i na boki nam tam ucieka. Ciężko wywiercić w osi pinów tym wiertłem, <laughs> którym atakujemy. Dobra. Mniejsza z tym. Zobaczmy sobie ten zamek konkretnie. Już jest wejście na klucz odrobinę inne.
Dwa rzędy pinów, ale nie mam pewności co do tego, że to są piny na górze, od góry ma piny i od dołu. To nie jest tak, że dwa rzędy pinów. O, tutaj mam taki zamek od dawna i będę niedługo próbował też go atakować. Tu mamy dwa rzędy pinów aktywnych od dołu nawierconych w wkładce. Klucz wygląda w ten sposób i jest bardzo podobny do tego, który tutaj zobaczycie, który jest tutaj w firmy Delta. Ale tutaj jest ta różnica, że piny są od dołu, to takie może można powiedzieć bardziej aktywne. Od góry to mogą być piny pasywne, ewentualnie takie mniej czułe piny. Raczej tutaj pewnie znajdziemy tutaj sprężynki, jak się uda spikować ten zamek. I tutaj będą małe piny aktywne, ale te piny mają dużo więcej miejsca. Te piny będą wymagały niektóre głębszego wciśnięcia, inne łatwego przyciśnięcia. Natomiast tutaj sam ten ruch, samo miejsce, jest mało miejsca, więc na ogół gada się z tymi pinami górnymi łatwiej. To już robiłem w jednej wkładce, dwóch, trzech tego typu zamkach i to mi się udawało. Zobaczymy. Zobaczymy, jak z tą deltą będzie nam szło, bo materiał niedługo pewnie będzie się, <laughs> nie, materiały o tych wkładkach będą się pewnie pojawiały niedługo. I tyle, cóż. Chyba temat wyczerpany. Wkładki wyglądają bardzo, bardzo podobnie. Klucze również. No, z tym, że no ten ma dwa rzędy pinów górne, dolne. One są nawiercone tutaj w dwóch liniach i tu w dwóch liniach, po to, żebyśmy mogli włożyć klucz zarówno w ten sposób, że to działało, jak i w ten sposób. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dziękuję <laughs> jeszcze raz za życzenia. Ja postaram się niebawem trochę przeorganizować swój czas, a zobaczcie jeszcze, i częściej nagrywać, ale ostatnio, no u mnie to ostatnio dużo zawirowań, ale dobra, to jeszcze tak abstrahując. Zobaczcie, widzicie? Grubość tej obudowy i tej, i tej. Tutaj mam po prostu piny w górnej części jeszcze wciśnięte na obudowę wkładki. Tutaj tego nie ma. I jakbym wam pokazał O, mam. Znalazłem wkładkę M&D, którą pikowaliśmy jakiś czas temu. No kurde, zwróćcie uwagę. W tej robiłem unboxing i podchodziłem do niej tak od razu z marszu. I ona jest prawie identyczna jak ta Delta, o ile, no, chyba nawet jest. Niestety klucza pewnie tutaj nie mam pod ręką. Och, ale ją spikowaliśmy już parę miesięcy temu na pewno. I też miały piny odgórne. Podejrzewam, że konstrukcja na bardzo podobnym albo tym samym patencie. Dobra, to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć.